Dzień dobry bardzo. Kolejnego dnia. Już zapomniałam, jak to były te kawy ponasypywane. Ale dobra, mniejsza z tym. Także mamy kolejny dzień. Musimy sobie dzisiaj też zorganizować jakieś coś do roboty. Ja chcę iść na szczyt, a drużyna A na szczyt iść nie chce.
Doliny.
Tak, drużyna, w sumie nie, bo to nie drużyna A, tylko drużyna M nie chce iść na szczyty, tylko w doliny chce iść. Ale najpierw musimy napić się kawusi. Dzisiaj jedziemy takim czymś. Dzisiaj jedziemy takim wehikułem. Aha, aha, ja nie wiem, czy ja dostanę nogami. Dzisiaj jedziemy takim czymś.
Ale siedzenie gorące. Jeszcze ten bilet?
Ruszamy do boju, ruszamy. Znowu się dzisiaj spalę na raka, nie wiem jakiego. Trasa ma godzinę czasu, także no, trochę popedałujemy.
Nie poganiajcie, panowie, nie poganiajcie!
I za nami też jest bardzo dużo ludzi.
Teraz Antoniu pedałuje, pedałuje, Antoniu daje radę. Musieliśmy zmniejszyć mu siodełko, a tu mamy Lidla.
Nie, nie, nie.
Okej. Okay. Przejechaliśmy 4 km. Jest teraz przerwa na zmianę kierunku jazdy. Tutaj jest grupa. Tutaj są te pojazdy. Zaraz zobaczycie, jak pojazdy są przekręcane, bo zmieniają kierunek jazdy. Tak są przekręcane pojazdy. I teraz będziemy wracać w tamtą stronę. Tutaj można się napić lemoniady, zjeść drożdżówkę. Lemoniada 6 zł za szklankę, drożdżówka 7 zł, a ciasto typu murzynek 6 zł za kawałek. Także no jak to wiecie. Ale tu jest tylko jeden, pewnie tylko ta osoba tutaj sprzedaje dla podróżujących tymi drezynami. Szczerze, myślałam, że będą ładniejsze widoki z tych drezyn, a widoki są takie po prostu jak to na torach kolejowych. Także czy ja wam polecam? Jak mam być szczera, to wam nie polecam. A że ja miałam szczerze się wypowiadać, więc szczerze wam powiem, że średnio mi się to podoba. Dobra, bo tutaj chłopaki hałasują. Wróciliśmy do domu. Byliśmy, powiem wam tak, na tych rowerkach, to znaczy na tych drezynorowerkach, które wam pokazywałam, to na tym byliśmy. Później pojechaliśmy do Soliny, bo tam były najlepsze pamiątki. Tam żeśmy sobie jeszcze pochodzili i kupili pamiątki, ale pamiątki to wam pokażę dopiero w domu. Tutaj nie będę tego wszystkiego rozpakowywać i pokazywać. To tam żeśmy spędzili czas. Teraz przyjechaliśmy do domu, żeby się najeść, bo jeszcze mamy w planie odwiedzić tą cerkiew Cerkiew tutaj, co jest u nas w okolicy. Tutaj gdzieś za domem, 4 km. W Żerdeńce, to już wiecie, mniejsza o to, ale najpierw to musimy się najeść, odpoczniemy i dopiero uderzymy. Ale wróciłam. Myślałam, że... Ojejku, już mi się coś tutaj włączyło, bo szukałam sobie legendy o Bieszczadach. Ale powiem Wam, że jednak tak chyba w 5 minut to się tej legendy całej nie da opowiedzieć, bo to jest bardzo długa legenda. Z tego, co ja tutaj sobie, wiecie, tak pobieżnie trochę przeczytałam. Ale tylko powiem Wam tyle, że mówi się, że kto raz odwiedził Bieszczady, ten już zawsze będzie chciał wracać. Bieszczady, czyli grupa dwóch górskich państw, pasm w łańcuchu Karpat od lat przyciąga turystów głodnych wypoczynku i kontaktu z naturą. Legenda mówi o Bieszczad i San, ale to jest właśnie bardzo długa legenda i niestety no nie będę tutaj jej Wam przytaczać, bo pewnie każdy może sobie wygooglować historię, jak powstały Bieszczady. Uwięziony bies pracował dla chłopa przez blisko 100 lat. Ludzie omijali teren zajmowany przez mężczyznę, bojąc się wejść na obwodnicę i trafić do odgrodzonego piekła. Zazdrościli jednak chłopu, że dzięki biesowi tak szybko się wzbogacił. Ludzie mówili, że bies z Czadów pracuje na chłopa, a więc pracuje na mężczyznę demon z piekła, które śmierdziało spalenizną czad. Ponoć właśnie od tej kombinacji słów bies i czad powstała nazwa Bieszczady. Dziś w miejscu obwodnicy, którą chłop otoczył piekło, zbudowano szosę. Piekło zostało z kolei zalane jeziorem Solińskim, na którym postawiono tamę. Powstanie Bieszczadów według popularnych legend i baśni. No ale to Was oczywiście odsyłam do jakiejś Wikipedii, bo ja tutaj nie będę wszystkiego Wam opowiadać, bo to by było trwało i trwało, ale pomyśleliśmy właśnie z mężem, jak chodziliśmy oglądać te pamiątki, że żeby tak nie było, to dla Was też mamy takie mini, mini, mini rozdanko, bo to będzie takie mini rozdanko. Co wy żeście się tam pochowali? No pochowali się w tej kuchni! Jakby, ja nie wiem, tutaj wiecie co, na skazanie bym ich tam dała. Co się boicie? Nie możecie robić jeść? Możecie zrobić jeść na przykład też i dla mnie, albo herbatki przynajmniej.
Oj, weźcie się nie wygłupiajcie, tylko róbcie jeść, głodna jestem. Dobra, ale to już wracając do naszego mini rozdania. Rozdanie będzie dla 3 osób i będzie od dnia publikacji tego filmiku przez 3 dni, nie dłużej, bo to jest mini rozdanie, szybkie rozdanie i do wygrania będzie po jednym magnesie z aniołem bieszczadzkim, czyli z symbolem tutejszego regionu. A co to jest anioł bieszczadzki, to odsyłam oczywiście na Google i do jakiejś encyklopedii i będą również pozdrowienia, czyli magnes i karteczka z pozdrowieniami od rodzinki M będzie do wygrania. No taka będzie mała niespodzianka, takie mini rozdanie i jeszcze raz Wam właśnie powiem, od dnia publikacji tego filmiku, nie wiem kiedy się filmik ukaże, dlatego od dnia publikacji tego filmiku przez 3 dni w komentarzu piszecie słowo anioł, niech tak będzie. Będę wiedziała wtedy, że chcecie wziąć udział. Oczywiście kciuczek do góry mile widziany. No i musicie być tym subskrybentem mojego kanału, bo to jest taka jedna z głównych zasad. Musicie być subskrybentem tego kanału. No i te subskrypcje muszą być otwarte, tak jak w każdym jednym rozdaniu. No i powiem Wam, że wysyłam tylko na terenie Polski, więc jeżeli ktoś chce z zagranicy wziąć udział w takim mini rozdaniu, to adres oczywiście polski i ja wyślę do rodziny w Polsce takie moje mini rozdanie. Mam nadzieję, że takie Wam się coś spodoba, bo wiecie, ja tu sobie chodzę, zwiedzam, ale to nie jest tak, że ja tutaj o Was też nie myślę, bo myślę i wiem, że mam bardzo dużo komentarzy do nadrobienia, to zdaję sobie z tego sprawę i na to wszystko na pewno odpowiem, albo przynajmniej zaznaczę, że jest przeczytane. Ok, no także chyba wszystkie zasady powiedziałam. A no tak, 18 lat, słowo anioł przez 3 dni, teren Polski, subskrypcje, żeby były żebyś był subskrybentem mojego kanału, no i subskrypcje mają być otwarte. No i myślę, że to są wszystkie główne zasady, które zawsze podaję w rozdaniu. Także okej, to tyle chciałam Wam przekazać. Ja teraz muszę się czegoś najeść, no i jeszcze pędzimy do tej cerkwi, a później czeka na...
A tutaj teraz zwiedzamy okolicę, która jest za naszą, no, miejscem zakwaterowania, że tak powiem. I jesteśmy w kaplicy rzymskokatolickiej we Żernicy Niżnej. A konkretnie to szukamy tej cerkwi. Więc tutaj już nie będę Wam czytać, tylko jak jesteście zainteresowani, to możecie sobie zastopować i sami poczytać. A była już tu cerkiew prawosławna, zapewne drewniana. No chyba że to jest ta cerkiew. W jej miejscu w 1843 roku zbudowano murowaną z kamienia cerkiew grecko-katolicką pod wezwaniem świętego Michała Archanioła, która uległa zniszczeniu. No chyba że to jest ta cerkiew. Także no, nie mam pojęcia. Tak jak słyszycie, pilarze chodzą, pilarze pracują w lesie, ale naprawdę tereny przepiękne są. Przepiękne tereny, zachwyt i nic więcej. Tutaj jest ławeczka, można sobie usiąść. I no i zajrzyjmy do tej kaplicy. Dach drewniany. I tak właśnie się prezentuje kaplica w środku. Naprawdę bardzo taka ładna, malutka, zadbana, czyściutka. Obraz Matki Boskiej, tutaj krzyż, tutaj jest jakaś księga, zerknijmy, co to za księga jest. Jak już tak chodzimy, to już zajrzyjmy. A tu jakiś chrzest. Zobaczmy, co to właśnie jest za księga. Czekajcie. Księga wpisów. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, poproście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ojciec mój przez chrzest to dozna chwały, że owoc obfity przyniesie i staniecie się moimi uczniami. Księga wpisów, księga ufundowana przez pracowników Doliny Ruchlinu w Żernicy. I tutaj ludzie się wpisują. No, czyli Monika też się wpisze. Okej. Także ja też się wpisuję, no ale tego, co ja się wpiszę, to wam oczywiście nie pokażę. Okej. Wpisu dokonałam, a teraz jeszcze tylko krótka modlitwa i jedziemy dalej. I z dworu kapliczka prezentuje się tak. Taka malutka kapliczka położona w lesie. Okej. Także jedziemy dalej.
I znaleźliśmy cerkiew w środku lasu, w środku gór. Tutaj zapewne są jakieś pomniki, nie wiem kogo, nie będę tam, wiecie, deptać, bo nie wiem, czy tam przypadkiem jakiegoś cmentarza nie ma. Tutaj mamy jakiś taki kamień pamiątkowy, Pojednanie w Chrystusie Panu, fundator Janusz Słabik, o, 2015 rok, czyli to jakiś młody kamień. Tam powiem wam, że jakieś, nie wiem, co to jakieś pozostałości po jakimś może gospodarstwie czy coś takiego, bo i tam pługi są, i przyczepa, tak jak widzicie, stoi. I tam był taki posąg, ale tam to też raczej jest czyjaś prywatna posesja, to tam nie będziemy chodzić. W okolicy nie ma żadnego domu, chyba że o tam jakiś dach jest, także tam może jest jakiś, wiecie, dom mieszkalny, a tak to nie ma tutaj żadnego, żadnego domu. Tam było ostrzeżenie o niedźwiedziach, a tutaj o. Cerkiew grecko-katolicka w Żernicy Wyżnej. Wieś po raz pierwszy w 1485 roku należała do rodu Balów i rządziła się prawem włoskim. W 1511 była już tu cerkiew prawosławna, zapewne drewniana. Czyli podobnie tak było napisane jak pod tamtą kaplicą. W jej miejscu w 1800 roku zbudowano murowaną z kamienia cerkiew grecko-katolicką pod wezwaniem świętego Bazylego, która dotrwała do naszych czasów. W 1936 odnowiono ją i dobudowano gabiniec. Ale wszystkiego nie będę wam czytać, możecie sobie zastopować i przeczytać. Tak się prezentuje. Ma bardzo ładne witraże w oknach i jest z takiego piaskowca, bym powiedziała, z takiego kamienia piaskowego. Tam żeśmy po drodze mijali, to też wam to wrzucę. I chyba tędy wejdziemy, nie będziemy już tamtędy wchodzić. Nie wiem, czy oni idą za mną, czy nie idą. Ciemno tu trochę wam powiem szczerze w tej cerkwi. I wchodzimy do cerkwi. Ściągnęłam towarzystwo, bo powiem wam szczerze, że jakoś tak nie miałam odwagi tu wejść.
A zapach taki jakby nikt nie użytkował tego pomieszczenia. O, i też mamy księgę wpisów, można się też wpisać, ale ja już się wpisywałam tam, chyba że też i rysunki dzieci. Julcia, jak chcesz, to możesz tutaj się wpisać, bo to jest o jakieś łaski.
Ale imię, nazwisko.
I tutaj jest ołtarz z pięknymi, to nie wiem, czy to ikony. Raczej ikony to raczej inaczej wyglądają, nie?
No nie wiem.
Ale bardzo ładne i więcej za bardzo nie mogę wam powiedzieć nic na ten temat, bo ja w cerkwi to jestem pierwszy raz w życiu, wam powiem szczerze. Nie zwiedzałam do tej pory żadnej cerkwi, ale tam też są bardzo ładne malowidła naścienne, takie jakby obrazy. I tutaj też bardzo ładnie to się wszystko prezentuje. I tutaj, i te naprawdę witraże w oknach, to są przecudowne te witraże w oknach. Tutaj taki jakby chór. I tutaj jeszcze, nie wiem co tu pisze. I tutaj takie piękne witraże właśnie w oknach. Śliczne to witraże są. I tutaj wejście główne do cerkwi, tam schody na ten taki jakby chór. I tutaj jeszcze takie obrazy. I tyle. Jeszcze zdjęcie sobie zrobię. Julcia, odejdź, bo ja chcę sobie zrobić zdjęcie, ok? Ale tak całkiem, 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 całkiem. Całkiem z kadru proszę wyjść. Dobra, wychodzimy z cerkwi. Zobaczymy jeszcze, jak się prezentuje od frontu. Tu jeszcze jest żyrandol. Też wart uwagi. Taki, no, nie wiem, on jest chyba złoty, nie? Albo tylko pozłacany. A na górę nie będziemy wchodzić. Ok, jeszcze tylko zobaczymy. Ok, to już wyjdę frontowymi drzwiami i zobaczymy, jak się od frontu prezentuje cerkiew i jedziemy. To jakiś potoczek jeszcze, o właśnie słyszałam, że płynie.
Tutaj też chyba, nie wiem, ktoś pochowany, bo jakiś taki krzyż, ale pod drzewem by kogoś pochowali. Tak, tutaj jest właśnie w dole jakiś potoczek płynie. I cerkiew od frontu. Prezentuje się tak, dobra. Także cerkiew odwiedzona. Tutaj też są jakieś takie jakby nagrobki. I tam jeszcze jakaś droga gdzieś prowadzi. Także tak, to po prostu taka cerkiew w lesie. Tam może jest dom mieszkalny też, bo tak bardziej do domu przypomina. No ale czy tutaj by tak ktoś mieszkał na odludzi? To nie jestem pewna. Ok, jeszcze jeden rzut oka na cerkiew i jedziemy. Spaceru i pokażę Wam z tej strony, gdzie mieszkamy. Więc mieszkamy w pierwszym domku z lewej strony na dole. Także to są właśnie nasze domki. Tam mieszkaliśmy przez 5 nocy. Będzie łatwiej. I tak. I tutaj wybraliśmy się na spacer. Dobra, więc idziemy już teraz do dzieciaczków, bo my same na... A tutaj piesek pilnuje tego domeczku. Także my idziemy. Tutaj mamy jeszcze, powiem Wam, że strumyk. Podejdziemy tutaj, może nie spadnę z tej górki. O, tutaj płynie jakiś, nie wiem, rzeczka czy coś. I właśnie jest szum. Okej, dobra, idziemy dalej. My idziemy, żeśmy się ponajadali, odpoczęli. Byliśmy tam, gdzie mieliśmy być. To znaczy, no wy żeście to już wszystko widzieli, nie? Dobra, sekundę jeszcze się nagram. Byliśmy w tej cerkwi, to wam też już nagrałam, to żeście to już widzieli. I wróciliśmy właśnie do domu. Dobra, to jeszcze wam pokażę, o ten też domek jest taki fajny. Ale to jest taki, wiecie, to już jest typowo letniskowy. No bo jest taki raczej malutki. No ale w sumie te nasze też są malutkie i piszą, że całoroczne, no ale ten bardziej to taki, wiecie. Może ma właśnie kuchnię, tak jak u nas. Jakiś tam salonik, sypialnia może jedna. Tutaj to malutkie to może jest właśnie jakaś łazieneczka, ale też taki bardzo fajny, przyjemny domeczek właśnie na takie wyjazdy rodzinne czy coś takiego, nie? No i te domki właśnie, w których my mieszkamy, to prezentują się tak. Też mi się naprawdę bardzo podobają. Myślałam, że tam któreś z moich dzieciaczków na balkonie stoi, ale chyba nie. A może Antek stoi i macha? Powiem wam, że nie wiem, bo nie widzę z daleka, ale tak jakby właśnie ktoś stał na balkonie. Tam Antoni to na przypadkiem nie stoi na balkonie i nie macha do nas, czy ja mam już jakieś takie przywidy?
No dobra, chyba mam jednak przywidy. Księżyc też już świeci, bo już mamy wieczór. Ale taki przyjemny wieczór. Powiem wam, o, miałam jeszcze coś wam powiedzieć, bo później zapomnę, jak już dojadę do domu. Tutaj nie ma wcale much ani komarów. No nie widziałam żadnej muchy, odkąd tutaj jestem już, od poniedziałku tutaj jesteśmy. To przecież żadna mucha tutaj nie wpadła do domku. I muszę wam powiedzieć, że komar też mnie żaden nie ugryzł. Dzisiaj mnie ugryzły bąki ze 3 sztuki, ale komar żaden. Także miejscowość taka idealna dla mnie. Bez much, bo u nas to po prostu to jest jakiś rój much. Nie wiem skąd się biorą, ale tak jest u nas. No i komarów też nie ma. I tutaj jeszcze o, rzut okiem nad tą stronę. Tylko żegnamy zachodem słońca i powiem wam, że znowu nie nagrałam zachodu słońca, a chciałam właśnie nagrać zachód słońca w Bieszczadach i znowu mi nie wyszło. Okej, dobra, idziemy teraz już do domku i do dzieciaczków.